Witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli Bober. Yy, dajmy sobie dźwięk w ogóle z tej gry, ale to może być nawet za głośno, okej. Yy, wszedł nowy update do Hollow Survivor. Jak widzicie, teraz na przykład jest taka fajna animacja. Yy, I ja z racji na to, iż za każdym razem nagrywam filmy, jak wychodzi cokolwiek nowego, no to tym razem nie mam zamiaru tego zmieniać. Również chcę to zrobić. Jak widzicie, doszły jakieś klucze. Nie wiem co bardzo o co z nimi chodzi. To bo mogę pogadać w dalszym ciągu, nic nie mogę z tą zrobić, budynki będzie można kupić, okej. Z tobą nie mogę dalej pogadać. Z tym też nie mogę pogadać. I tu też nic nie mogę zrobić. Yy, Nie wiem, czy wam to pokazywałem, tu doszła jeszcze taka rzecz. Ale nie wiem, o co z nią jeszcze konkretnie chodzi. No ale dobra, nie będziemy przedłużać, chodźmy sobie do tego pięknego świata. Trzeba nagrać szybki odcinek, zobaczyć, co się zmieniło, a chcę to nagrać od razu z wami, żebyście... Dobra, przyciszę tą grę trochę. Żebyście mieli również podgląd na moją reakcję. Przeciwnicy się nie zmienili, z tego co widzę. O, kryt ładnie. Okej, idziemy dalej. Przejdziemy sobie na spokojnie yy, prolog. Myślę, że to będzie całkiem okej, żeby po prostu prolog przejść. Chyba że coś nowego dodali, ale to nawet lepiej, bo mi odcinek wyjdzie dłuższy. Yy, poza tym... Ale ten efekt jest ładny. I ten nawet tutaj, to, to wiecie, o co chodzi. Poza tym jeszcze będę musiał przysiąść do nagrania mm, Don't Starve'a i Horizon Zero Dawn, bo nie nagrywam na razie, w sensie miałem nagrane to na zapas, ale w tym momencie no skończyły mi się filmy na zapas, będę musiał teraz to ogarnąć. Ale to raczej zrobię jutro, ewentualnie pojutrze, jak będę miał wolne. Bo ja to nagrywam w środę. Godzinę wam aktualnie nie podam, chociaż może? dwudziesta pierwsza trzydzieści osiem. Yy, dobra, my chcemy to. I lecimy dalej. Dobra, oni nie są za dużym problemem. Jak na razie z tego co widzę, to się tym przeciwnikom nie zmieniły modele, tak jak kiedyś się zmieniły na przykład yy, tej wiedźmie. Żyje. Nie wiem czemu, ale miałem wrażenie, że umarł. Sorry. Nie jestem już w formie. Zaraz będzie Gomides. Wątpię, żeby coś się dużego zmieniło, szczerze mówiąc. Nie wiem, jakoś tak nie widzę tego, żeby się zmieniło dużo w tej grze, ale zobaczymy. Nie wiem, czy na przykład były te wazy tutaj. Okej, ja myślę z Gomidesem. To też nie powinna być jakaś większa sprawa, większy problem.
Midesa już tyle razy robiłem, że... Moi mili państwo. Ja to nawet go no hit robiłem i to <laughs> wiele razy. Jezu, ja pamiętam, jak ja robiłem ten challenge czułam. Już nigdy nie chcę czegoś takiego przeżywać. Naprawdę. O, nawet coś damage'a dostałem. Dziękuję, że mnie uderzyłeś. Teraz specjalnie się akurat dałem trafić, żeby więcej damage'a mógł zadać, żeby nie musiał już z nim siedzieć. Okej. Weźmy to. Czemu nie? Jestem ciekaw, od czego te klucze zależą. Czy to jest na przykład, że... Okej. To jest akurat ładne. A jak się te kolce wysuwają, to jak to wygląda? A, one się wysuwają od razu. I trochę trudno tego uniknąć. Okej, to jest ciekawa zmiana, bo wtedy pamiętam, że było tak, że że wbić się na te kolce to trochę było trzeba się postarać, jeżeli mnie pamięć nie myli, ale ładnie teraz te kolce wyglądają. Jezus Maria, trzy życie już straciłem. W sensie, wiele ludzi uzna to za dobry wynik w dalszym ciągu, ale szanujmy się, ja się uważam za trochę lepszego gracza niż, niż to. Widać, że nie w formie. Bober nie w formie, mistrz yy... Hollow Survivor. W ogóle myślałem, żeby speedrun z tego zrobić i nawet tam patrzyłem na stronie od speedrunów, jak to tam wygląda, ale nie wiem, nie umiem. Więc jeżeli ktoś by umiał robić speedruny albo wie, wie ogólnie, jak to działa, to ja bardzo chętnie się dowiem. Dobra, weźmy sobie to, bo to jest git. Jezus Maria, naprawdę? Nadziałem się na to? Wstyd. Yy... Okej. Więc możecie ogólnie się spodziewać, że ten film jak wyjdzie najprawdopodobniej jest czwarty. Chociaż nie, ja go wrzucę na pewno dzisiaj, bo jest nowy update, no to fajnie by było, jakbym go wrzucił dzisiaj. Ewentualnie jutro. Yy, to następnego filmu możecie się spodziewać za, nie wiem, trzy cztery dni, jak mi się będzie chciało. Zobaczymy. W sensie, ja nic wam nie obiecuję, żeby nie było, nie? Spodziewajcie się regula-, regularno, regularności na tym kanale. Jezus Maria, Bober. Mm, okej. Szansa na kryta, to wiadomo. No i czy miasto? To jest on czy ona? Złamany wojownik, no to on. Czy ma to? W ogóle właśnie, y, kupiłem ostatnio Subnautica i się chciałem was zapytać, czy chcielibyście serię z niej. Jakbym na przykład skończył... Yy, Jezus, jakbym na przykład skończył Horizon Zero Dawn, albo po prostu, jak w pewnym momencie, żebym sobie nagrał jakiś próbny odcinek, bo nie grałem nigdy w Subnautica jakoś długo, a mogłoby się wam spodobać. Dobra. Padła. Dostanę za nią klucz?
Nie, nie dostałem za nią klucza. Okej. Więc za co ja dostaję te klucze? W sensie jest możliwość właśnie, że za tutaj. Za piekło. Wtedy robienie piekła by miało większy sens. Nie powiem, że nie, bo do tej pory piekło to było taki wy-, w sensie wymiar w tej grze, w który tak naprawdę się wchodziło po to, żeby wejść. Oczywiście, jeżeli będę miał jakieś informacje odnośnie gry, na przykład kiedy by wyszła, za ile i tak dalej, to będę was informował na bieżąco, ze względu na to, że czuję się zobowiązany do tego. A że mam aktualnie, yy, no, czy dobry kontakt, mam kontakt po prostu z autorem gry, to może z czegoś się tam dowiem. Chyba jest zmieniona ta grafika schodów, ale nie będę mówił, że na, na pewno to jest zmienione i to już akurat mi się bardzo podoba, że przynajmniej teraz wiem, kiedy będę atakować. Ale nie, akurat to jest bardzo przyjemna zmiana, bo ja realnie czasami nie wiedziałem, kiedy one rzucą, a teraz będę już wiedział, co ułatwia grę i według mnie to jest akurat bardzo przyjemne. A ja myślałem, że go jeszcze dobiję. Ale dobra, chciałbym to zrobić bez straty... Bez straty podziału dusz. A zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo nie jestem zbytnio w formie, powiem, że nie. Dobra, to, to akurat jest naj, chyba najmniejszy problem na tym poziomie. Bo te, te kwiatki niby mogą coś tam zrobić, ale szczerze mówiąc to jest unik. A, come on. Jest się bardzo satysfakcjonująco w ogóle unika. Może tylko ja tak mam. Dobra, są Minotaury. Minotaury też należą do tych jednych z prostszych. Ciekawe, czy tą grę dałoby się zrobić tylko właśnie unikami. W taki sposób. Ale nawet nie myślę, że ja się kurwa tego podejmę. Dobra, mamy to. Weźmy sobie to. No i absolutnie nic nie dostałem. Więc za co ja mogę dostać te klucze? Chyba że dopiero będzie się je dało dostać na przykład po kolejnym bossie, który będzie dopiero kolejny. I też jest taka możliwość. Dogramy sobie to do tej takiej klasycznej, myślę, że dwudziestej rundy, bo jak na razie jest dziewięć minut. Trochę mało. Nawet jak na odcinek z Hollow Survivor. Więc dogramy sobie to do tej dwudziestej, może piętnastej rundy. Żeby też nie przedłużać za bardzo. Ale żeby film się przynajmniej zgadzał, żeby nie było, że nic nie wrzucam. Yy, czy to, to jakiś update taki konkretny? W sensie, czy ja wiem. No ale z drugiej strony dobrze, że dostaliśmy cokolwiek. Przynajmniej wiemy, że prace nad grą trwają cały czas. Małe, ale trwają. Mnie cieszy.
Eee... Eee... Coś się chyba zepsuło. Tak, bez wątpienia coś się zepsuło. No nic, no to tutaj sobie pozostaniemy. <laughs> Będę to musiał wysłać. Więc najwyraźniej nie dokończymy sobie tego levela, no ale trudno. W takim też bądź razie żegnam na, was na dwunastym jednak poziomie. Nie spodziewałem się tego, no ale cóż. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał ten piękny update. I cóż, do następnego. Pa, pa.